Słuchaj, bo to będzie niewygodne. Dlaczego Polacy boją się mięsa, a nie boją się chorób? Bo przez czterdzieści lat system programował ich tak, żeby bali się jedzenia, które człowiek jadł przez miliony lat, a nie bali się rzeczy, które niszczą ich codziennie. Serio? Polak wejdzie do sklepu, zobaczy czerwone mięso i nagle panika, cholesterol, tłuszcz, śmierć. A pięć minut później bierze jogurt z cukrem, baton z syropem glukozowym i paczkę chipsów. Bo ma mało kalorii. To nie jest jego decyzja, to jest algorytm, który ktoś mu wgrał do głowy. Przez lata słyszał, że mięso to problem, a roślinne zamienniki z fabryki to ratunek. Tylko że biologia człowieka nie zna marketingu. Twój organizm zna jedno. Mięso, tłuszcz, organy. To jest paliwo, z którego powstał mózg Homo sapiens. Twoje ciało rozpoznaje to natychmiast. Dlatego po steku czujesz spokój i siłę, a po roślinach czujesz burzę, gaz, stres i niepohamowany głód. A powiem ci brutalnie. Polacy boją się mięsa, bo nigdy nie żyli w zgodzie ze swoją biologią. Żyli w zgodzie z reklamą. Z tym, co powiedział dietetyk w telewizji. Z tym, co napisano na pudełku. Nie z tym, co mówi ewolucja. Człowiek mięsożerny nie choruje od mięsa. Człowiek mięsożerny choruje od ignorowania własnej biologii. A teraz pytanie do ciebie. Jak myślisz, dlaczego ludzie bardziej boją się steka niż tego, co naprawdę ich niszczy? Napisz w komentarzu i podziel się tym filmem z kimś, kto dalej boi się mięsa bardziej niż własnych nawyków.